osiem tysięcy kilometrów przez dziesięć krajów, sto pięćdziesiąt godzin za kółkiem, z przyczepą na haku, dwadzieścia siedem dni w podróży. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, co wydarzyło się podczas tej wyprawy i czego się nauczyliśmy, zapraszam Cię do dalszej części tego odcinka. Cześć! Ja się nazywam Kordian Borowiak i na tym kanale publikuję przydatne informacje dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii, jak również wszystkich tych, których Wielka Brytania z jakiegokolwiek powodu interesuje. Na tym kanale zamieszczam również coraz więcej informacji na temat podróży, czy to z Wielkiej Brytanii, czy po Wielkiej Brytanii. Dlatego też nagram teraz serię odcinków, w której podzielę się moimi doświadczeniami i przemyśleniami na temat wszystkich krajów, które udało nam się zwiedzić w niedalekiej przeszłości skończonym Eurotripie. Postaram się podzielić tą serię na odcinki w taki sposób, aby każdy odcinek mówił o jednym państwie, w którym mieliśmy okazję się zatrzymać. Na pierwszy rzut pójdzie Luksemburg. Tylko jeszcze tytułem wstępu dodam, że w sumie przejechaliśmy przez dziesięć krajów, a zatrzymaliśmy się, jeśli dobrze liczę, to w siedmiu z nich. Był to Luksemburg, Austria, Chorwacja, Czarnogóra, Albania, Włochy i Szwajcaria. Zapraszam do dalszej części. W każdym z odcinków postaram się przedstawić Wam ważne wskazówki na temat podróżowania do tych krajów, miejsca, które odwiedziliśmy, odpowiedź na pytanie, czy warto, czy nie warto je zwiedzać, koszty biletów oraz podzielę się z Wami moimi subiektywnymi odczuciami na temat tego, co myślę o interakcji i tym, jak mili bądź też nie są mieszkańcy danego kraju dla turystów. Zaczynajmy! Zanim już naprawdę na dobre rozgadam się na temat Luksemburgu, to dodam jeszcze tylko, że podróżowaliśmy z przyczepą kempingową. Było to dla nas totalnie nowe doświadczenie. Przyczepę kupiliśmy praktycznie dwa tygodnie przed wyjazdem, więc mieliśmy okazję w zasadzie tylko króciutko w jeden weekend ją delikatnie przetestować, a tak naprawdę całe doświadczenie zbieraliśmy podczas tej podróży. W związku z czym postaram się też z Wami podzielić kilkoma, myślę, że ważnymi i bardzo przydatnymi wskazówkami na temat tego, o czym należy pamiętać, gdy podróżujecie z przyczepą kempingową. No dobrze, a więc Luksemburg. Wedle różnych statystyk najbogatsze lub co najmniej państwo z pierwszej trójki najbogatszych państw świata. Zawsze bardzo chciałem zobaczyć, jak Luksemburg wygląda, wiele o nim słyszałem, no i w końcu się udało. Aby dojechać do Luksemburga, mieliśmy dokładnie osiemset pięćdziesiąt cztery kilometry do przejechania z miejsca, w którym mieszkamy w Anglii. Zrobiliśmy to w jakieś niecałe dwadzieścia cztery godziny, ponieważ jechaliśmy najpierw wieczorem na prom, na który dojechaliśmy około drugiej, trzeciej w nocy. Około godziny piątej rano byliśmy we Francji, gdzie na parkingu przy autostradzie zatrzymaliśmy się, aby się przespać, po czym około godziny dziesiątej, jedenastej rano ruszyliśmy dalej w stronę Luksemburga, gdzie dojechaliśmy bodajże w okolicach godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Więc tutaj już pierwsza wskazówka, jeżeli podróżujecie z przyczepą i próbujecie zaplanować sobie podróż, wpisując na przykład w Google Maps, ile macie do danego miejsca i jaki czas Wam pokazuje, proponuję średnio do każdych dwóch godzin podróży dodać co najmniej jedną godzinę, jeśli nie półtorej. My generalnie mieliśmy nieco pecha, ponieważ wiele się na trasie działo, staliśmy w wielu korkach, były różne wypadki po drodze, także bardzo często, jeżeli mieliśmy w jakieś miejsce na przykład cztery godziny na nawigacji, to jechaliśmy tam osiem. Także bądźcie na to gotowi, szczególnie jeżeli macie na haku dużą i ciężką przyczepę. Kilka informacji na temat Luksemburga. Ma on dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych, czyli jest naprawdę malutkim państewkiem, graniczy z Belgią, Francją i Niemcami. Dogadacie się tam po francusku, niemiecku, angielsku bez najmniejszego problemu, a w Luksemburgu mało osób to wie, ale również istnieje język luksemburski, który jest, myślę, że czymś w rodzaju zlepki francuskiego z niemieckim. W samej stolicy myślę, że na dzień dobry możecie się spodziewać wszędzie bonjour, natomiast jeżeli zaczniecie mówić po angielsku, to każdy bardzo szybko przełączy się na ten angielski i będzie w stanie się z wami komunikować bez najmniejszego problemu. W Luksemburgu mieszka około sześćset trzydzieści tysięcy ludzi, natomiast co ciekawe, około sto pięćdziesiąt tysięcy osób codziennie przyjeżdża do Luksemburga z państw granicznych do pracy. Dla porównania w Warszawie jest blisko dwa miliony mieszkańców, a w Krakowie około osiemset tysięcy. Także ilość mieszkańców w Luksemburgu jest mniejsza niż w takim polskim Krakowie. Dobrze, miejscem docelowym, do którego udawaliśmy się z naszą przyczepą, był kamping Zimmerschmelz. I myślę, że nie bez powodu tak się nazywa, bo był z niego niezły szmelc. Nie chcę tutaj za dużo się rozwodzić na temat tego, co tam nam się nie podobało, ponieważ nie od tego jest ten odcinek ani kanał, żeby narzekać. Natomiast jeśli mam tą sposobność, to przestrzegę Was przed tym kampingiem, ze względu na to, że niedużo było tam prawdy, jeżeli chodzi o to, co było napisane w ogłoszeniu, a to, co okazało się rzeczywistością, oraz właściciel tego przybytku to osoba, z którą na pewno nie chcecie mieć do czynienia. Całe szczęście naszym celem nie było siedzenie na kempingu, ale zwiedzenie stolicy Luksemburga, która również nazywa się Luksemburg. Bo może warto byłoby tutaj sprostować, że pełna nazwa tego państwa to Wielkie Księstwo Luksemburga.
Ok, więc udaliśmy się do stolicy. Tutaj jedna, myślę, że bardzo ważna porada i informacja zarazem. Cały transport miejski, czyli autobusy, tramwaje, jak również pociągi są w Luksemburgu, całym Luksemburgu, nie mówię o stolicy, tylko o państwie, darmowe. Pociągi do drugiej klasy również są darmowe. Oprócz tego wokół stolicy Luksemburga istnieje cała masa parkingów Park and Ride, które w większości również są darmowe. Dlatego naprawdę polecam taką opcję zwiedzania, że jedziecie sobie samochodem na Park and Ride, gdzie zostawiacie auto na cały dzień za darmo, zjeżdżacie sobie windą na dół na przystanek autobusowy, gdzie średnio co dziesięć minut odjeżdża autobus w przeróżne kierunki stolicy, gdzie tylko Wam się zapragnie dostać, również za darmo. Jest to świetna metoda komunikacji, my z niej korzystaliśmy, zwiedzając Luksemburg i naprawdę bardzo to polecam. Jeżeli jesteście nastawieni na zwiedzanie dosyć sporej ilości miejsc w Luksemburgu, to polecam kupno takiej karty, która nazywa się Luxembourg Card, którą możecie kupić online i zainstalować w aplikacji w swoim telefonie. Kosztuje ona trzynaście euro od osoby i w ramach tej karty macie bardzo wiele zniżek i darmowych wstępów na przeróżne atrakcje. Jeżeli macie zaplanowane dwie, trzy płatne atrakcje, to już wtedy na pewno będzie się to opłacało. My niestety nie mieliśmy tyle czasu i z płatnych atrakcji w zasadzie zwiedziliśmy tylko kazamaty, ale po kolei. Przedstawię Wam kilka naprawdę ciekawych miejsc, które możecie w Luksemburgu zobaczyć za darmo, a są one naprawdę godne uwagi. Po pierwsze, Chemin de la Corniche. I wybaczcie mi wymowę, bo nie mam pojęcia, jak powinienem to poprawnie wymawiać. Podstawię tutaj nazwę, żebyście mogli sobie to przeczytać i wygooglować. Jest to trasa widokowa na dawnych murach obronnych miasta. Jest to miejsce, które jest wpisane na światową listę dziedzictwa UNESCO i rozpościera się z niego naprawdę przecudowny widok na Luksemburg. Ponieważ Luksemburg jest podzielony na część górną i dolną, właśnie z tego tarasu możecie podziwiać całą dolną część Luksemburga. Widok jest fenomenalny. Również, co warto tutaj dodać, to trasa ta prowadzi bezpośrednio do kolejnej atrakcji, którą mieliśmy w planach zobaczyć i są to tak zwane Kazamanty Bock. Jest to system fortyfikacji obronnych. Wejście do tych kazamantów kosztuje siedem euro od osoby i może być tak, że będziecie musieli z pół godziny, godzinę poczekać, ponieważ wejścia są w określonych interwałach czasowych. Także my mieliśmy taką sytuację, że kupiliśmy bilety dopiero na wejście za godzinę, ponieważ wcześniej już się nie dało. Miejsce dosyć ciekawe, na pewno troszkę trzeba się nachodzić.
Również rozpościerają się tam całkiem ciekawe widoki. Myślę, że za siedem euro jest to całkiem dobry stosunek ceny do tego, co macie okazję zobaczyć. Również w tej okolicy, gdzie znajdują się kazamanty i ta trasa widokowa, znajduje się może dziesięć piętnaście minut spacerkiem od nich Pałac Wielkich Książąt Luksemburga. W lato można do niego wchodzić do środka. My się na to nie zdecydowaliśmy, obejrzeliśmy go sobie z zewnątrz. Myślę, że jest to ciekawa atrakcja, tak żeby sobie przejść i zobaczyć w trakcie, gdy zwiedzacie generalnie Stare Miasto i samo serce centrum Luksemburga. Oprócz tego kolejna, już ostatnia darmowa atrakcja, którą mieliśmy okazję zaliczyć na naszej liście, to winda Pfaffenthal. Mam nadzieję, że znowu dobrze to wymawiam. Zamieszczę oczywiście tutaj nazwę. Jest to przeszklona winda, do której prowadzi również przeszklony tunel, który jest zawieszony na wysokości siedemdziesięciu jeden metrów, gdzie na samym końcu przy wejściu do windy ma jeszcze przeszkloną podłogę. Także jest to na pewno ciekawa atrakcja, szczególnie dla takich osób jak ja, które mają lęk wysokości. Natomiast naprawdę polecam spróbować mimo wszystko. W samej tej podróży windą naprawdę można się cieszyć super widokami i jest ta winda otwarta praktycznie cały dzień, aż do godzin późnych nocnych. Na koniec dodam jeszcze, że Luksemburg jako taki spodobał nam się ogromnie, a przede wszystkim to, co nam się najbardziej spodobało, to podejście ludzi. To, jak bardzo są przyjaźni i pomocni, i chyba nie byłem jeszcze w żadnym innym kraju w swoim życiu, gdzie spotkałbym się z taką życzliwością i chęcią pomocy. Dla przykładu podam taką sytuację, gdzie w ciągu dnia próbowaliśmy wrócić autobusem na chwilę do samochodu na Park and Ride i wygooglowałem trasę autobusu, którym muszę wrócić, wskoczyłem do niego i jadąc sprawdzałem, czy na pewno poruszam się w dobrym kierunku. Okazało się, że wsiadłem do dobrej linii, natomiast miałem jechać zupełnie w drugą stronę, więc nie stałem po tej stronie ulicy, po której miałem na przystanku. Zapytałem jeszcze kierowcę, aby się upewnić, który potwierdził, że powinienem jechać w zupełnie drugą stronę, więc miałem w planach przesiąść się na najbliższym przystanku i przejść na drugą stronę ulicy. Gdy podjeżdżaliśmy do tego przystanku, to zauważyłem, że ten sam autobus o tym samym numerze już odjechał, więc nie zdążę się na tym przystanku zmienić. Jednak co się wtedy wydarzyło? Kierowca tego autobusu, który wiedział, że mam w planach tą przesiadkę, otworzył szybę, nakazał jakiegoś tak ruchem ręki temu swojemu koledze z autobusu z naprzeciwka się zatrzymać, który zatrzymał się na środku drogi. Ten mu wytłumaczył, że ja z synem musimy się przesiąść, ponieważ chcemy jechać w drugą stronę. Otworzył nam drzwi, żebyśmy mogli wyjść i na środku drogi prze-, przesiedliśmy się z jednego autobusu na drugi.
Dużo więcej było takich historii, gdzie ludzie byli mega pomocni i nigdzie wcześniej nie spotkałem się naprawdę aż z taką życzliwością. Chociażby z tego jednego powodu naprawdę warto odwiedzić Luksemburg. No dobra, to wszystko na dziś. Zapraszam do kolejnych odcinków, gdzie będę mówił o kolejnych krajach, które zwiedziliśmy. Następna w kolejności będzie Austria, a później bardzo obszernie będę opowiadał na temat Chorwacji. Myślę, że to podzielimy już na więcej odcinków niż jeden. Natomiast jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to daj proszę łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. To pomoże nam rozwijać go i zamieszczać tutaj jeszcze więcej ciekawych wideo i informacji dla Was. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, do zobaczenia. Cześć!